Jaki był miniony rok? Może nie był aż tak wymagający jak 2018, ale pracy nie brakowało. Nasza jednostka dysponowana była do zdarzeń 30 razy. Dokładnie do jakich w swoim sprawozdaniu powie druh naczelnik. Jak corocznie uczestniczyliśmy w uroczystościach wielkanocnych, braliśmy udział w warcie przy Grobie Pańskim, w drugi dzień świąt jeździliśmy po dyngusie. Jak corocznie do tego przedsięwzięcia potrzebna była duża grupa strażaków. Bez Was nie zakończyłoby się to przedsięwzięcie sukcesem. Ale jak zawsze, też musi się coś wydarzyć. Druhny i druhowie, jeśli piszemy się na wartę przy Grobie Pańskim, no powiedzmy godzinę 14, to trzeba przyjść, a jeśli coś niezaplanowanego się wydarzy, dać znać wcześniej, to wtedy można w jakikolwiek sposób odpowiednio zadziałać, a nie przyjście w ogóle przestawia wszystko do góry nogami. Jest bardzo trudno załatać powstałą lukę. Następnie z uroczystości kościelnych braliśmy udział w obchodach Bożego Ciała i uroczystościach odpustowych. Niestety w uroczystościach odpustowych frekwencja i druhów, i druhen pozostawia wiele do życzenia. Mówiąc wprost, było nas bardzo mało. Odpust w ubiegłym roku przypadał w niedzielę i większości z Was miała wolne. Przyszliście do kościoła, tylko że po cywilnemu. Po raz kolejny wstydzicie się munduru? Co ważnego jeszcze wydarzyło się w ubiegłym roku? W ubiegłym roku druh Andrzej Chałupka na zebraniu walnym mówił, że ufunduje statuetkę świętego Floriana. Miał do nas wszystkich prośbę, do zarządu o zamontowanie statuetki, wykonanie podświetlenia, a do wszystkich obecnych na sali o przyjście na mszę, po której figurka zostanie poświęcona. Ilu nas było, sami wiecie. Oczywiście niewielu. Jest to przykre dla fundatora, druha Andrzeja, ale i dla nas jako zarządu tej jednostki. Jeśli nie akceptujecie zarządu, no to przy głosowaniu podnieście rękę za nieudzieleniem absolutorium. Co jeszcze ważnego działo się w życiu naszej jednostki? Co zarząd robił przez poprzedni rok? Na początku mówiłem, że pracy nie brakowało i faktycznie tak było. Ważnym wydarzeniem była organizacja zawodów sportowo-pożarniczych, które w ubiegłym roku odbyły się u nas. Patrząc z boku można powiedzieć, że to nic wielkiego. Wysypać tor, przywieźć i pokładać przeszkody, zorganizować poczęstunek. To samo się nie zrobiło. Potrzeba było na to dużej ilości czasu, jak i ludzi. Bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym w to przedsięwzięcie. Szczegółowo kto był i pomagał, powie druh naczelnik. Mówiąc o pracy dla naszej jednostki, była jeszcze taka praca, której nie widać. Co mam na myśli, już wyjaśniam.
Staranie się o pozyskanie dofinansowań ze źródeł zewnętrznych. W ubiegłym roku napisaliśmy następujące wnioski o dotacje. Wniosek do KRUS na kwotę 12 tysięcy złotych uzyskał aprobatę. Uzyskaliśmy dofinansowanie. Co prawda nie na wnioskowaną kwotę, ale otrzymaliśmy 5 tysięcy. Na co zostało dofinansowanie przeznaczone, powie druh naczelnik. Następnie dotacja z KSRG w kwocie 3350. Wniosek z programu 5000+, kolejny wniosek z programu 5000+, oczywiście zakończony sukcesami, czyli uzyskanym dofinansowaniem. Wniosek o dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Przy tym wniosku było bardzo dużo pracy. Wymagał mnóstwo czasu, ale najważniejszy był efekt końcowy, czyli uzyskane dofinansowanie. Bardzo dziękuję za pracę i poświęcony czas Pawłowi, naszemu naczelnikowi. Bez Ciebie ten wniosek by nie przeszedł. Sam wiesz, ile było przy nim pracy. Poza tym był jeszcze jeden wniosek. Wniosek do PZU na kwotę 23 tysięcy. Wniosek ten również został zaopiniowany pozytywnie i wnioskowana kwota jest na koncie OSP. Zamówienie zostało złożone, tylko sklepy pożarnicze nie były w stanie w ubiegłym roku zrealizować zamówienia. Na szczęście jest długi termin rozliczeniowy i spokojnie w tym roku możemy rozliczyć wniosek. W najśmielszych oczekiwaniach nie spodziewałem się, że będziemy w stanie podołać urzędniczej machinie. Nikt z nas nie jest urzędnikiem, nie specjalizuje się w pisaniu wniosków o dofinansowania i ich rozliczenie, a jednak się udało, z czego bardzo się cieszę. Pozyskany w ten sposób sprzęt pozwoli na jeszcze bardziej profesjonalne działanie naszej jednostki. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego. Paweł Wiśniewski, Anna Jaśko, Marcin Jaśko, wójt gminy Czastary. Na co zostały wydane środki, powie szczegółowo naczelnik.
28 lutego odbyły się eliminacje turnieju wiedzy pożarniczej przeprowadzane w Zespole Szkół w Czastarach. Laureaci szkolnych eliminacji brali udział w dalszym etapie turnieju wiedzy pożarniczej, czyli eliminacjach gminnych. 3 maja nasza jednostka uczestniczyła w powiatowo-gminnych obchodach Dnia Strażaka w miejscowości Parcice. 30 czerwca odbyły się gminne zawody sportowo-pożarnicze w naszej miejscowości, w których brała udział drużyna seniorów, zajmując drugie miejsce w gminie. Poświęciliśmy wiele czasu na przygotowanie toru pożarniczego, więc chciałbym podziękować za intensywną pracę przede wszystkim druhom: Górecki Dariusz, Muszalski Mirosław, Preder Tobiasz, Lechowicz Kamil, Chrzan Dawid i Michał, Małecki Tomasz, Jaśko Marcin oraz za obsługę gastronomiczną Żmuda Tomasz oraz Kubacki Mirosław z ekipą oraz wszystkim innym, którzy mieli też swój wkład.
Standardowo, jak co roku, chciałbym zaapelować do druhów o większą aktywność oraz frekwencję podczas uroczystości kościelnych. W minionym okresie nasza jednostka brała udział w 31 akcjach, w tym 19 pożarów, 12 miejscowych zagrożeń. Alarmów fałszywych nie odnotowano. Na miejscowe zagrożenia składały się usuwanie skutków burz i wichur, wypadki i kolizje drogowe, czy likwidacja agresywnie zachowujących się owadów. Warto nadmienić, iż nasza jednostka brała udział w działaniach gaśniczych podczas pożarów, do których doszło w sąsiednich gminach. Były to pożar zakładu produkcyjnego w Wieruszowie, pożar zakładu stolarskiego w Teklinowie, pożar lasu w Klatce, pożar ścierniska i prasy w Mieleszynie. Zostaliśmy wezwani również poza granice naszego powiatu do gaszenia pożaru lasu w miejscowości Czernice, powiat wieluński, gmina Osjaków. Chciałbym również wyróżnić pierwszą piątkę strażaków, którzy brali udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych najwięcej razy. I to będą następujący druhowie. Małecki Tomasz wyjeżdżał 18 razy. Jaśko Marcin wyjeżdżał 17 razy. Dworak Janusz wyjeżdżał 11 razy. Olek Karol wyjeżdżał 11 razy. Koleśnikow Michał wyjeżdżał 10 razy. Dziękuję Wam za szczególne zaangażowanie, wkład w podnoszenie gotowości bojowej naszej jednostki oraz przede wszystkim za czuwanie nad zapewnieniem, bezpieczeństwa dla naszej społeczności. W kwestii działalności prewencyjno-szkoleniowej prowadzone były pogadanki i pokazy sprzętu ratowniczego dla dzieci z okazji Dnia Dziecka zorganizowanego w miejscowości Kąty Walichnowskie. Za szczególne zaangażowanie w tego rodzaju zajęciach chciałbym podziękować następującym druhom. Kapral Sławomir Gieruz Jakub. Na dzień dzisiejszy na podstawie aktualnych badań lekarskich oraz ukończonych szkoleń do udziału w akcjach ratowniczo-gaśniczych uprawnionych jest 28 strażaków. Mamy również 9 kierowców oraz 9 osób posiadających aktualne uprawnienia z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy. Jeśli chodzi o podnoszenie kwalifikacji przez naszych strażaków w roku 2019, ukończyli oni następujące szkolenia. Kurs podstawowy strażaków ratowników OSP w połączeniu z egzaminem w komorze dymowej.